Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowa Środa. Dzisiaj z racji tego, że jest to ostatni odcinek w tym roku, chciałbym Wam pokazać fajną tablicę. Jak sami tutaj widzicie, jest to tablica w kształcie misia. Jest to tablica, która pochodzi z terytorium północno-zachodniego Kanady. Tablica troszeczkę, tak jak tutaj widać, też już zębem czasu dotknięta. E, naklejka na niej, która jest, pochodzi z osiemdziesiątego szóstego roku. Tutaj jest nawet lekko ciachnięta, ktoś tutaj chciał misia, że tak powiem, e, zahaczyć. E, dzisiaj już nie ma tablic w kształcie misia. Są już to zwykłe tablice zwykłych wymiarów. Jedynie po prostu te misie są dziś, e, no jakby to powiedzieć, namalowane, naklejone. No jest to po prostu grafika na tablicy, ale nie są już to tablice właśnie w kształcie takich e, misiów. Z racji tego, że jest to e, ostatni odcinek w tym roku, chciałbym Wam taki mały bonus pokazać, a mianowicie jeszcze małego misia. Tutaj akurat na nim jest naklejka z dziewięćdziesiątego i z dziewięćdziesiątego drugiego roku, ale mam nadzieję, że jest to taki fajny dla Was dodatek. Także mamy tutaj małego misia i mamy dużego misia. Ja swego czasu e, jeździłem z tymi misiami e, na samochodzie. Miałem dwa duże misia i jednego małego. Troszeczkę tam e, tutaj władze się mnie czepiały i ja je zdjąłem, ale tak się zastanawiałem, czy znowu ich po prostu e, nie przyczepić na e, samochód. Dajcie znać, czy chcecie, aby od nowego roku też e, nagrywać e, odcinki z tablicami, to będę wiedział, czy coś po prostu dla Was e, przygotowywać. Pamiętajcie, że na naszej stronie internetowej możecie być na bieżąco, jeżeli chodzi o nowe eksponaty w kolekcji naszego muzeum, a jeżeli jeszcze nie obserwujecie nas na Facebooku, na Instagramie, to ja serdecznie Was do tego zapraszam. Pozdrawiam Was serdecznie.